Sprawiedliwy, zaradny, cichy, gotowy podążać za wolą Bożą. Taki był święty Józef, mąż Maryi, człowiek wybrany przez Boga na opiekuna Jezusa na ziemi. Ewangelie nie mówią o nim wiele i nie przytaczają żadnych jego słów. Święty Józef był cichy, ale aktywny. Wypełnił powierzoną mu misję. Chronił Jezusa i Maryję oraz pomagał Jezusowi wzrastać w mądrości, w latach i w łasce u Boga. Józef był człowiekiem, który nie zwlekał z działaniem. Nie ma człowieka bardziej godnego zaufania niż on. Dobrze wiedzieli o tym święci. Święta Teresa z Avila mówiła: Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek prosząc go o łaskę, nie otrzymała jej natychmiast. Prawdopodobnie nie był tak posunięty w latach, jak się go przedstawia. Był dobrym cieślą i nauczył Jezusa tego zawodu. Był sprawiedliwym, tak go określa Ewangelia, i pobożnym Żydem przestrzegającym prawa. Był też człowiekiem zaradnym. Zorganizował podróż do Betlejem na spis ludności z Maryją oczekującą na poród oraz ucieczkę do Egiptu. Zapewnił Jezusowi i Maryi wszystko, czego potrzebowali. Jego milczenie było owocem świadomego przyjęcia zadania, które Bóg mu powierzył. Józef był nawet nie tyle człowiekiem ofiary, ile człowiekiem miłości. Nie tylko wypełniał swoje obowiązki, ale kochał to, o co Pan go poprosił, w konkretach życia codziennego. Jego sny były snami Boga, Bóg w nich do niego przemawiał. Nabożeństwo do świętego Józefa było już znane w pierwszych wiekach Kościoła, choć jego święto zostało ustanowione dopiero w piętnastym wieku. Uroczystość świętego Józefa oblubieńca Najświętszej Maryi Panny obchodzimy dziewiętnastego marca. Według tradycji tego dnia Józef umarł, a było to krótko przed rozpoczęciem przez Jezusa działalności publicznej. Uważa się, że Józef zmarł w ramionach Jezusa i Maryi. Z tego powodu Kościół czci go jako patrona dobrej śmierci. Pius dziewiąty ogłosił świętego Józefa w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku patronem Kościoła Powszechnego. Od kilku lat jego imię jest wymieniane we wszystkich modlitwach eucharystycznych. Kościół w szczególny sposób poświęca Józefowi cały marzec oraz wszystkie środy roku.